Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Witamy z Tychów. Czekamy na wydarzenie, no mamy nadzieję, numer jeden tej już trzydziestej drugiej kolejki Fortuna pierwszej ligi, bo czas na derby. Derby Górnego Śląska, piąty w tabeli zespół G K S-u Tychy gra z trzecim, niesamowicie rozpędzonym G K S-em Katowice. A witają Państwa i Tomasz Lach.
Artur Skowronek.
Derby, Artur, zawsze są świętem, ale biorąc pod uwagę, że obie drużyny są w strefie dającej prawo gry w barażach o Ekstraklasę, biorąc pod uwagę, że jeszcze tylko trzy kolejki do końca sezonu, no to ranga tego derbowego meczu jest niezwykle duża. Tak, GieKSa ma fenomenalną, tak trzeba powiedzieć, rundę rewanżową, rundę wiosenną, dwadzieścia dziewięć punktów, natomiast Tyszanie grają daleko słabiej niż jesienią. Czas na zestawienie. Gospodarze w bramce Maciej Kikolski, dalej z numerem dziewiątym Daniel Rumin, dwadzieścia siedem Marcel Błachewicz, dwadzieścia jeden Krzysztof Machowski, dwadzieścia dwa Julius Erthaler, dwadzieścia trzy kapitan Mateusz Radecki, dwadzieścia cztery Dominik Połap, dwadzieścia pięć Wiktor Żytek, dwadzieścia sześć Jakub Bieroński, trzydzieści trzy Jakub Tecław, siedemdziesiąt siedem Patryk Mikita. Co mecz inne ustawienie, inne personalia.
No tak, rzeczywiście trener Banasik e, zmienia. Dzisiaj czwarte ustawienie w tym sezonie. jeden cztery dwa trzy jeden w obronie, ale trzy wymuszone zmiany. Nedić i Budnicki pauzują za kartki, a Dijakowicz e, niestety jest kontuzjowany.
G K S Katowice w bramce Dawid Kudła z jedynką, cztery kapitan Arkadiusz Jędrych, pięć Oskar Repka, sześć Antoni Kozubal, siedem Sebastian Bergier, dziesięć Mateusz Mak, jedenaście Adrian Błąd, trzynaście Bartosz Jaroszek, czternaście Aleksander Komor, siedemnaście Mateusz Marzec, dwadzieścia trzy Marcin Wasielewski. Taka sama jedenastka sześć dni temu ustanowiła rekord klubowy, wygrywając osiem do zera ze Stalą Rzeszów.
No tak i po takim meczu co tutaj zmieniać, tak? Oczywiście maszyna rozpędzona bardzo, bardzo mocno. Generalnie w tym roku na wiosnę bardzo dobrze punktują, o tym przed chwilą wspomniałeś. Lechia tylko lepiej wygląda, ale na boisku też wygląda bardzo dobrze. GieKSa dlatego tak bardzo punktuje.
Tak, dwadzieścia dziewięć punktów od lutego do dzisiaj drużyny Rafała Góraka, dla porównania siedemnaście zaledwie G K S-u Tychy. Tu jeszcze piłkarze nieobecni w obu ekipach. Tyszanie mają pięćdziesiąt jeden punktów, Artur, dwie trzecie z tego, dokładnie trzydzieści cztery zdobyli jesienią, tylko siedemnaście. No zjazd jest ogromny na wiosnę.
No, często jest tak, że z liczbami ciężko jest dyskutować, ale tutaj rzeczywiście trudno jakby trochę jest ten zespół obronić, bo rzeczywiście jest duży kontrast względem, względem jesieni, a już na pewno kontrast względem punktowania u siebie i na wyjeździe. Jednak te proporcje się odwróciły i ten dom już nie jest dzisiaj u nich e, no, taką twierdzą. E, I generalnie nie lubią remisów, mają tylko trzy, e, więc miejmy nadzieję, że naprawdę dzisiaj znowu będzie bez, bez kompromisu.
Oby tak było, ponad tysiąc kibiców G K S-u Katowice jest dzisiaj na trybunach Stadionu Miejskiego, tutaj przy Alei Edukacji. Trybunach jak na ten obiekt naprawdę mocno wypełnionych. Wiemy, że w Tychach rządzi hokej na lodzie. Notabene hokeiści obu klubów, i G K S-u Tychy, i G K S-u Katowice, są w kadrze reprezentacji Polski w hokeju na lodzie, która jutro po ponad dwudziestoletniej przerwie wraca do Mistrzostw Świata Elity. Jutro Polaków czeka pierwszy mecz z Łotwą, właśnie z hokeistami obu G K S-ów, ale my oczywiście zostaniemy przy piłce nożnej. No to jest przy tym słabym punktowaniu G K S-u Tychy dzisiaj szansa, by jednak y, się odbić, może nie od dna, ale od tego złego. W przypadku wygranej Tyszanie wyprzedzą rywala, zrobią duży krok w stronę barażów. Tyszanie mają problemy w ostatnich tygodniach. Nie ma dzisiaj Nemanji Nedicia, nie ma Jakuba Budnickiego, przemeblowana obrona, kolejne inne ustawienie. Natomiast skład G K S-u praktycznie niemal identyczny jak w meczu tych ekip pół roku temu. Jest dokładnie jedna zmiana w jedenastce na prawym wahadle w przypadku gości, natomiast w G K S-ie tych, tych zmian jest całkiem sporo.
No i dzisiaj można powiedzieć, że ta stabilizacja na Bukowej mocno się spłaca, ale uwaga, bo już pierwsze dośrodkowanie.
Tak, dośrodkowywał jeden z tych nowych piłkarzy w porównaniu z zeszłym tygodniem, z porażką w Gdańsku w zespole Tychów, Antoni Kozubal. On wykonawcą tego rzutu rożnego. Ruszają Tyszanie, no wychodzą tu czwórką na trójkę Katowiczan. Przewaga liczebna gospodarzy. Trzeba to teraz dobrze rozegrać. Kompletnie to zepsuł, zdaje się, Erlthaler.
Na pewno Mak wrócił jakby na, na, na swój poziom, to jest bardzo dobry piłkarz. Kontuzje przeszkadzają mu w tym, żeby złapać rytm w tej lidze. No strzelił hat-tricka klasycznego, dołożył dwie asysty, także na pewno tamten mecz go mocno napędził.
Erlthaler, Machowski, Rumin tu wbiega w pole karne, po drugiej stronie Mikita. Mikita nie dociera piłka, brawo Bartosz Jaroszek, nie dotarło to podanie do Patryka Mikity. Jeszcze dośrodkowanie Marcela Błachewicza, obiega Dominik Połap. Połap dostał świetną piłkę, no ale tutaj włożył za dużo siły w to, no chyba dośrodkowanie. Te rzuty rożne, wolne to jest ich no naprawdę duży atut, nie tylko w osobie Arkadiusza Jędrycha.
Jeszcze piłka wraca w pole karne po zagraniu Błąda. Niepewnie tutaj Kikolski. Pomaga mu chyba Jakub Tecław, który tutaj został przy linii końcowej na asekurację. Ta piłka szła do bramki.
Tak, tak, to wybronił Tecław na, na sto procent. Dobrze się ustawił, przeczytał tą sytuację. No widzimy, jak bardzo groźne są stałe fragmenty gry GieKSy.
Jednak dwudziestolatek z Krosna precyzyjnie do linii końcowej. Ta piłka odegrana od bramki, odchodząca. Radzi sobie drużyna gospodarzy na chwilę. Marzec.
No zostaje trzech środkowych obrońców, oczywiście w świetle bramki potrzebne jest dośrodkowanie.
Jest Kozubal, Wasielewski. Zablokowany przez Erlthalera. Żytek nie najlepiej opanował tę piłkę. Uwaga, Jaroszek, Wasielewski, jeszcze odegranie, ależ akcja tej dwójki i to jest gol dla G K S-u Katowice, Bartosz Jaroszek.
Ale to jest cała GieKSa, nie tylko oczywiście z wiosny, bo wcześniej też tak wyglądali, tylko po prostu są dzisiaj bardzo, bardzo skuteczni. Świetna, kombinacyjna, mała gra skończona wejściem środkowego obrońcy w pole karne.
Piękna kombinacja de facto przede wszystkim dwójki Jaroszek-Wasielewski, bo ten pierwszy strzela gola, ten drugi asystuje. Tu jest ta strata Wiktora Żytka, jest Jaroszek. Świetnie tu do boku Wasielewski, Jaroszek.
Ale widzimy, jak dużo opcji miał Wasielewski, miał pięciu piłkarzy, pięć opcji. Mam wrażenie, że Tychy naprawdę mocno się pogubiły, bardzo biernie w polu karnym, w grze defensywnej.
Tak, tutaj niby przewaga liczebna w tym polu karnym należała do G K S-u Tychy, ale w zasadzie asystowali gospodarze tutaj tej akcji prowadzonej głównie przez Bartosza Jaroszka, który tam zresztą wcześniej dwóch ludzi, można powiedzieć, ograł. No wiesz, nie jest to aż tak nierealne.
Eee...
Arka pewnie w niedzielę poradzi sobie z Sosnowcem, ale w następną niedzielę ma mecz derbowy z Lechią.
Tak, tak.
Gdyby tam przegrała, a G K S wszystko wygrywał, to ten mecz w trzydziestej czwartej kolejce będzie właśnie takim. No ale zostawmy to, Mikita. Jeszcze Żytek. Rzut rożny, bardzo ważna interwencja Marcina Wasielewskiego. Bartosz Jaroszek, on w tym meczu jubileuszowym wszedł po tej czerwonej kartce w starciu z Lechią Gdańsk dla Estończyka Mortena Kuska i został w tej jedenastce. Kusk ma drobne problemy ze zdrowiem, ale Jaroszek spisuje się bardzo dobrze. Traci piłkę Wasielewski. Uwaga, coś z tego może wyniknąć dla gospodarzy. Wynikło uderzenie Marcela Błachewicza. Tymczasem gospodarze Rumin.
Radecki, Błachewicz. Dobre dośrodkowanie! O, gdyby tutaj lepiej Machowski główkował.
Była to tylko taka chwila i wrócił na, na te dwie ostatnie kolejki, bo naprawdę dawał dużo ostatnio drużynie i nie mówię tylko właśnie o golach, o których wspominają, e, ale też o jego zadaniach w defensywie. Rogala wskakuje, bardzo ważny zawodnik też tej drużyny, jakości na pewno GieKSa nie traci.
Tymczasem błąd do Bergiera. Pierwszy raz tutaj zrobił zagrożenie. Najlepszy snajper GieKSy. Była interwencja. A tutaj Mikita i Błachewicz. Erthaler. Raz jeszcze niski Austriak będzie uderzał. Dobrze Bergier, Mikita głową. Jeszcze Machowski zablokowany, jeszcze w trudnym położeniu, ależ tutaj przymierzył, ściął tę piłkę Połap, jeden jeden.
Bardzo dobry strzał, zebrał Połap tą drugą piłkę na szesnastym metrze. Wcześniej w polu karnym bardzo dobrze znowu chronili piłkarze GieKSy tych strzałów, ale zapomnieli o przedpolu i tutaj naprawdę duże gratulacje dla Połapa, bo to był świetny strzał.
Kapitalnie się złożył z takiej półgórnej piłki, ściął ją błyskawicznie. Uderzenie soczyste, precyzyjne, nie reagował Kudła. O, piękna bramka Dominika Połapa. Pierwsza w tym sezonie, no i wraca do gry drużyna G K S-u Tychy. Widzimy to uderzenie.
No, Kudła pewnie był też mocno zasłonięty, dużo ludzi było na linii piłki wcześniej. No niestety nie zamknęli tej linii strzału właśnie z przedpola i stąd no mamy jeden jeden.
Lekko spóźniona, ale wyświetlona w końcu ta tablica z cyfrą trzy. Trwa już pierwsza z tych trzech doliczonych minut. Bieroński, Machowski dobrze tę piłkę przygasił. Daniel Ruminer, Taler czeka na podanie Mikita. Bramka! Bramka w doliczonym czasie Patryka Mikity, tak jak u Połapa, tak i u niego. Pierwszy w sezonie gol, Tyszanie na prowadzeniu.
Widzimy, jak bardzo potrzebował tego gola, jak z niego dużo zeszło. Wyprowadza drużynę na prowadzenie. Dobry moment Tychów, udokumentowany teraz golem. Dobra współpraca trzech ofensywnych piłkarzy. Zszedł do boku Rumin, dał prostopadłe takie podanie na ten ósmy, dziesiąty metr.
Chciał to skończyć Ertaler, ale za plecami był Mikita i świetnie to sfinalizował.
Asystuje Daniel Rumin, widzimy, dokłada idealnie nogę przy słupeczku, strzał. Kudła nie miał żadnych szans, tym bardziej, że robił ruch w swoją prawą stronę. No powiedziałem, że brzydszy fragment meczu, ale generalnie po tym golu na jeden jeden, pięknym Połapa, lepiej wyglądali Tyszanie i zrobili z tego tuż przed przerwą idealny użytek.
No tak, e, konkretni po prostu byli, e, starali się szybko zdobywać teren.
Celne strzały, ile mamy w meczu, Artur? Chyba trzy. I mamy trzy bramki, jeżeli się nie mylę.
No, no tak, niech, niech piłkarze po prostu strzelają <laughs> dzisiaj.
Wszystko wpada.
E, tak jest.
Komor, Rogala. Dobre dośrodkowanie Rogali, Bergier. No, bramka mogła paść już po trzydziestu paru sekundach drugiej połowy. Tecław w stronę Machowskiego. Ten kierunkowo przyjął piłkę na klatce piersiowej. Erlthaler, Erlthaler, Machowski! Wow, no w zasadzie nie oddał strzału, tylko lekko odbił piłkę, a szkoda.
Dobra, dobra, kolejna reakcja po stracie piłki.
Repka.
GieKSa naprawdę w tej fazie przejściowej po stracie piłki może się podobać.
Komor, błąd do Rogali. Ten już tu czekał na zagranie. Grzegorz Rogala poradził sobie bardzo łatwo z rywalem. No na szczęście Kikolski tę piłkę złapał.
Miałem też Mateusza w Stali Mielec, też pomagał nam, chciał bardzo pomóc w awansie. No nie zrobiliśmy go, ale pomógł nabijać te punkty. <laughs> Wtedy pamiętam, zrobiliśmy ich sześćdziesiąt cztery, ale nie było barażów. <laughs> Niestety Raków i L K S byli jeszcze lepsi.
Dobra piłka od Wasielewskiego, właśnie Mak ją tam odbił.
Bo Tychy odpadają, jednak częściej bronią na swojej połowie.
Tak jest, Repka, Kozubal, teraz błąd, Jaroszek. Ruszył też Jaroszek, Wasielewski i Błachewicz. Adrian błąd. Oskar Repka też ostatnio ładna bramka, teraz dobre dośrodkowanie. Bartosz Jaroszek głową. sześćdziesiąta minuta meczu derbowego dobiega końca. Antoni Kozubal ustawił piłkę. Obiecujące dośrodkowanie, które kończy się bramką wyrównującą dwa do dwóch. Oskar Repka. Dwaj środkowi pomocnicy, jeden podał drugiemu. Jest wyrównanie.
No i stały fragment gry. Kolejny gol w tym spotkaniu. Pierwszy po pressingu, po rzucie rożnym. Teraz mamy po rzucie wolnym Oskar Repka. Mówiliśmy, ile zadań ma defensywnych, a teraz w polu karnym zrobił swoje, bo oczywiście ma ku temu argumenty.
Grą głową i swoimi warunkami fizycznymi. Brawa dla Oskara.
Brawa także dla Antoniego za dziewiątą asystę, a w przypadku Oskara Repki trzeciego gola w sezonie ma ten pomocnik. No, G K S Katowice oddał chyba trzy celne strzały dzisiaj, no i strzelił dwie bramki. No ale ten mecz nabiera rumieńców, bo nie chce mi się wierzyć, Artur, jeszcze pół godziny z okładem, by, by tak się to skończyło. Oczywiście to jest możliwe, ale mówiliśmy. Kolejny stały fragment G K S Katowice jest niesamowicie skuteczny, a nie skończyłem myśli. Prawie w każdym meczu strzelają bramki po stałych fragmentach gry.
Duża, duża wymienność pozycji teraz tutaj gości. Widzimy, że do środka wchodzi Rogala.
Jędrych, Błachewicz. Jeszcze uderzenie! Efektownie się złożył do tego strzału, nawet bardzo efektownie Antoni Kozubal.
Bo, bo na skrzydłach dalej jest prędkość, jest dwóch napastników w tym ustawieniu do odbioru piłki, ale, ale gdzieś brakuje być może przejęcia inicjatywy też w ataku pozycyjnym.
Jaroszek, Wasielewski, już tutaj błąd obsłużony podaniem, błąd od razu w pole karne. O, Arak tam się czaił, Marcin Wasielewski, tutaj kolejne kółeczko, lewa noga. Machowski. Walczył Szpakowski całkiem udanie z Komorem, Śpiączka do Mikity. No jest teraz troszkę przestrzeni, Patryk Mikita i Bartosz Jaroszek. Błachewicz, przyjęcie, uderzenie! No, gdyby Szpakowski ruszył, czy też któryś z partnerów, kto wie. No tak czy inaczej, zapraszamy jutro od siedemnastej dwadzieścia na spotkanie Wisły Kraków z Lechią Gdańsk. Być może także w tej kolejce awansuje Arka Gdynia. Jej mecz zobaczycie Państwo w niedzielę o dwunastej czterdzieści. Arka podejmuje Zagłębie Sosnowiec. Arak pierwszy raz doszedł do główki.
To jest to coś więcej, żeby dać szansę na powodzenie w takich momentach meczu właśnie jak chociażby stały fragment gry i końcówce tego spotkania.
Marcin Wasielewski mocno, daleko w pole karne. Arak lekko tylko dołożył nogę.
Ale Kuba do...
Kikolski bezpośrednio w pole karne. No i teraz Arak tutaj uprzedził rywala. Z lewej strony jest błąd. Arak gra do Adriana Błąda. Ten dopadł do tej piłki. Błąd dośrodkowanie. Arak, tak jest! Jakub Arak Po tej akcji, którą zaczął, półwolejem ją zakończył i co? I G K S jest mistrzem doliczonych minut.
Naprawdę olbrzymi szacunek, robią to tydzień za tygodniem. Widzimy i będziemy to pewnie jeszcze raz widzieli w powtórce, jak Arak był głodny tej kontry, jak on wierzył w tego gola, jak on cisnął w te pole karne i e, ma za to nagrodę absolutnie najlepszą.
Tu przejmuje piłkę głową, wyprzedza rywala. Jakub Arak świetnie wypatrzył błąda. No zrobił wszystko w tej akcji. Przejął piłkę, podał i zakończył akcję.
Naprawdę, ale cała GieKSa bardzo dobrze skracała, ale wszystkim właśnie ci ludzie, którzy wpadali w pole karne. Błąd miał cztery opcje, bo wszyscy szli w pełnym sprincie na dośrodkowanie.
I zobacz, półwolej, niełatwa piłka, idealnie w tempo uderzył Arak. Żadnych szans nie zostawiając Kikolskiemu. Półtorej minuty jeszcze mniej więcej ten mecz powinien potrwać, bo w takim momencie ta bramka padła. Trzecia kolejna bramka Araka w trzecim meczu, wchodzi z ławki. Pal licho te osiem do zera. Ostatni gol nie był ważny ze Stalą, ale bramka w Warszawie. Teraz bramka w Tychach. To są w sumie bramki dające cztery punkty. Prowadzili piłkarze G K S-u, przegrywali do przerwy. W drugiej połowie strzelili dwie bramki. Ta decydująca to była bramka w dziewięćdziesiątej drugiej minucie po kontrze Jakuba Araka i G K S Katowice wygrywa te derby w Tychach trzy do dwóch. Jest na coraz mocniejszym trzecim miejscu, ale wiemy, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i katowiczanie do kiedy będzie można, będą tutaj wywierali presję na wicelidera, na Arkę Gdynia i walczyli o bezpośredni awans, bo baraże, no to już chyba możemy powiedzieć, mają pewne.
Tak, e, no mam wrażenie e, prawie, że z pewnością, że dzisiaj te zasłużone jest zwycięstwo GieKSy. Dzisiaj pracowali na przestrzeni tych, dwu, tych dziewięćdziesięciu minut tak mocno, e, że te trzy punkty chyba są takie uczciwe.